W praktyce to R O D K wydaje wyrok, nie sąd. Jeżeli chodzi o przepisy międzynarodowe, artykuł dziewiąty Konwencji o prawach dziecka. Państwa strony zapewnią, aby dziecko nie zostało oddzielone od swoich rodziców wbrew ich woli. No więc jeżeli ojciec dostaje kontakt raz na dwa tygodnie, no to jest to złamanie tego przepisu. Jest, takie dziecko jest oddzielone od ojca i ojciec od dziecka, bez wątpienia. Nie ma żadnej więzi emocjonalnej pomiędzy, albo jest ona bardzo mała, pomiędzy ojcem a dzieckiem w sytuacji, kiedy spotyka się z dzieckiem przez, przez krótki okres, raz na, na dwa tygodnie, raz na tydzień. A co w pozostałym okresie? Drugi artykuł osiemnasty Konwencji o prawach dziecka. Państwa strony podejmą wszelkie, wszelkie możliwe starania do pełnego uznania zasady, że oboje rodzice ponoszą wspólną odpowiedzialność za wychowanie i rozwój dziecka. Wspólna odpowiedzialność, nawet jeżeli w wyroku rozwodowym jest orzeczona wspólna władza rodzicielska, ojciec jest cztery godziny w tygodniu, matka pozostałą część. Jaka jest wspólna odpowiedzialność? Kolejny przepis naruszony. Artykuł szósty Konwencji o ochronie praw człowieka i podstawowych wolności. Każdy ma prawo do sprawiedliwego i publicznego rozpatrzenia jego sprawy w rozsądnym terminie przez niezawisły i bezstronny sąd. No więc tutaj to nie sądy rozpoznają sprawy, tylko R O D ki tak naprawdę. Czyli jest kolejny, kolejny przepis złamany. R O D ki nie funkcjonują w innych krajach, we Francji na przykład. Tutaj jest to organ, który tak de facto zastępuje sąd. Oczywiście zaraz y, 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 spotkam się z zarzutem, że bywają przypadki, że sędziowie wydają wyroki e, co do dziecka, co do opieki nad dzieckiem wbrew R O D K. Ile takich przypadków jest? Ile? Ja znam jeden ostatnio, sędzia z Sądu Okręgowego w Warszawie, czwarty Wydział Cywilny, y, autorka artykułu Rzeczpospolitej, doktor prawa, wydała taki wyrok. Czy sędziowie sądów rejonowych pozwolą sobie na takie rzeczy? Wątpię. Artykuł ósmy Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka. Każdy człowiek ma prawo do skutecznego odwoływania się i tak dalej. No i, i jak wygląda odwoływanie się od R O D K? Praktycznie opinia R O D K jest dla sądu wiążąca. Kolejne wnioski o powołanie kolejnej opinii R O D K kończą się tym samym. Albo są karane ze względu na... Zastanawiając się nad, nad orzecznictwem R O D K-ów, które jest, jak słyszeliśmy i z mojego doświadczenia, mogę obiema rękami pod tym podpisać, są, jest, jest pisane pod tezę, czyli że generalnie nie ojciec, a matka, to mm, w tym całym systemie orzeczenia R O D K to jest jakby zamiana imaginacji, czy też zamiana pomówień na dokument mający znaczenie prawne i wiążący w postępowaniu sądowym. Dlaczego mówię o pomówieniach? Ponieważ właściwie już w mało której sprawie rozwodowej nie, sprawy rozwodowe się stają coraz bardziej brudne. I w mało której sprawie rozwodowej nie padają e, pomówienia o pedofilię, o przemoc na wszelakich poziomach. Mm. Pomówienie jest przestępstwem. Mm. Ściga nam oczywiście oskarżenia prywatnego i niemniej, jako jeżeli zostanie udowodnione w postępowaniu karnym, jest to przestępstwo. Niemniej te pomówienia przedstawiane w R O D K-ach, jak słyszeliśmy, są uznawane przez R O D K za fakt i następnie na ich podstawie są wydawane opinie. Czyli jest to zamiana pomówienia, zamiana przestępstwa, można powiedzieć, na, na dokument mający znaczenie prawne. I to wszystko w ramach systemu sądów i wymiaru sprawiedliwości. I pod nadzorem Ministerstwa Sprawiedliwości. Ostatnio spotkałem się nawet z tym, że matka wyciągnęła fakt, iż ojciec kupił antyradar. No, kupił antyradar, czyli ergo jeździ zbyt szybko, ergo jest nieodpowiedzialny, ergo nie powinien mieć kontaktu z dzieckiem. Tak, tak, ale to są, to są fakty. Oczywiście R O D K to przełknął przepisów. Tak samo w K P C, w, w Konstytucji, we wspomnianych przeze mnie konwencjach międzynarodowych, w kodeksie rodzinnym. Proszę mi wskazać chociaż jeden przepis, jeden przepis, który dałby matce więcej praw niż ojcu. Nie ma. Nie ma takich przepisów. Zatem no, nic. Jest rzeczywiście formalnie, systemowo totalna równość między, między małżonkami. A jak to się dzieje, że jak widzieliśmy, w dziewięćdziesięciu procentach matki dostają opiekę nad dzieckiem? Otóż właśnie tą furtką, która pozwala na ominięcie prawa, są właśnie R O D K. Czyli sąd stwierdza, że istnieje konieczność zasięgnięcia wiadomości specjalnych, jest wydawana opinia i już nie ma równości wobec prawa. Opowiem Państwu o kilku takich może przy, przykładach ciekawych.
Przychodzi do mnie klient po rozwodzie, mówi, że alimenty mu kilkakrotnie podwyższono oczywiście. W końcu nie mógł tych alimentów płacić, wyjechał do Anglii, żeby pracować jako kucharz. Matka mieszka z chyba drugim kochankiem z rzędów, z dzieckiem. No i on chciałby z tym dzieckiem się widywać raz na dwa tygodnie, jak przy, przylatuje z Anglii. Wstaje pełnomocniczka matki, mówi, no nie, nie, ja w takim mieszkaniu to jest niemożliwe. A on mówi, w jakim mieszkaniu? Przecież strony przed rozwodem mieszkały w tym mieszkaniu. Tam. A tak, tam jest tylko jedna łazienka. Proszę o R O D K. Na to sędzia mówi, no tak, tak, rzeczywiście trzeba R O D K powołać. Ja oczywiście zgłosiłem zastrzeżenie do protokołu, że można się było powołać na to w drugiej instancji, a ta druga instancja to jest osobny temat w ogóle. Poszedł do R O D K, nie miał wyjścia. Już odradzałem mu to. Na Andersa. To już jest drugi taki przypadek, już to jest moim zdaniem najgorszy R O D K w ogóle spotkałem. I wracam, świetnie było, panie mecenasie, bardzo miłe panie. Miłe, coś mi się to nie wydawało nieprawdopodobne, ale myślę sobie, no zobaczymy, co będzie. Dzwoni do mnie po dwóch tygodniach. To jakiś absurd, to nie ja, napisał, że jestem alkoholikiem. Ale przecież w jaki sposób alkoholik? Przecież y, ja nie piję wolno alkoholu. A czy coś pan mówi na temat alkoholu? No tak, no, wypytywały się mnie, no to mówiłem właśnie, że jestem kucharzem, że przy baraninie to należy dodać takiego wina, przy wołowinie takiego. To jest śmieszne, to człowiek nie może się widzieć normalnie, normalnie z córką. Chodzi do, do... Ostatni element to jest tolerowane bezprawie. Mianowicie, proszę Państwa, jeżeli weźmiemy kodeks karny, artykuł dwieście, są prawnicy, przypominam, artykuł dwieście trzydziesty trzeci. Kto jako biegły rzeczoznawca lub tłumacz przedstawia fałszywą opinię, widzieliśmy ich osiemdziesiąt. Czy one nie są fałszywe? Ja twierdzę, że są fałszywe. Mm, lub mając służyć za dowód w postępowaniu, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. Artykuł trzysta czwarty oczywiście. Instytucje państwowe i samorządowe, które w związku ze swą działalnością dowiedziały się o popełnieniu przestępstwa, są zobowiązane niezwłocznie zawiadomić i tak dalej. Z tym, że sądy zawiadamiają, tak, owszem, jeżeli adwokat na przykład nie opłaci pełnomocnictwa za siedemnaście złotych, zawiadamiają urzędy skarbowe. Natomiast czy doszło do wszczęcia osiemdziesięciu spraw karnych w tych przypadkach akurat? No nie, ani jedna nie została wszczęta.
Może ponieważ tutaj, prawda, do tej odpowiedzialności ja również reprezentuję RODK, w związku z tym pewnie tutaj na forum wiadomo, że jestem tą stroną przeciwną. Niemniej jednak na pewno zdarzył się taki przypadek, ponieważ no, tam ci członkowie Towarzystwa Psychologicznego, Polskiego Towarzystwa Psychologicznego, no był taki przypadek, że rodzic nie zgodził się z opinią, nie zgodził się z procedurą całego badania. Nawet generalnie jeśli chodzi o ośrodek, mimo że to było ze standardami ośrodka, malutkie dziecko i różne tam były historie, w związku z tym było to, był sąd koleżeński, była rozpatrywana sprawa, a więc zdarzają się takie historie. Także to nie jest, być może one są nieczęste, ale to znaczy ja to, to ja z przekazu, niemniej jednak nie dotyczyło mnie to bezpośrednio, nie powiem, nie, trudno mi powiedzieć, jak to się
E, chyba niesłychanie. Jakie były konsekwencje, przepraszam, dla
Pogrożono palcem, no uważaj.
skończyło. To znaczy tak,
Nie wszyscy
Kawa bez cukru.
nawet jeżeli pogrożono palcem, <laughs> jeżeli pogrożono, to znaczy, to, to znaczy, że jest kontrola.
są